Prezentacja bardzo fajnej wołowiny w mojej ofercie. S40, T5. Bardzo fajnie skonfigurowana. Co prawda 2004 rok, czyli pierwszy wypust. Pierwsza rejestracja to jest grudzień 2004, produkcja, pierwsza rejestracja styczeń 2005. No ale auto naprawdę z mega niskim przebiegiem. Tutaj mamy dokładnie 155 tysięcy przebiegu zaledwie, także do tego rocznika to jest naprawdę ewenement. Auto mega skonfigurowane. Tak jak widzicie, możecie zwrócić uwagę na to, że jest w sport pakiecie, czyli mamy pełny pakiet ospoilerowania. Przód, tył, boki, spoiler na tylnej klapie, 17-calowe felgi. Silnik, no najmocniejszy tutaj w tym modelu, czyli 2,5 turbo, 220 koni, napęd na przód, to nie jest wersja z napędem 4x4 i w sumie dobrze, bo ten napęd 4x4 jest dosyć mocno kosztowny w tym modelu, jeżeli nie jest o niego dbane. Przebieg, już mówiłem, bardzo niski, 155 tysięcy kilometrów. Trzeci właściciel od nowości, ostatni właściciel posiadał ten samochód od 2019 roku i my od tego właściciela to auto kupiliśmy. Samochód w 100% jest bezwypadkowy i z tego, co chyba pamiętam, jest cały w oryginale, ale do tego przejdziemy, jak będziemy zrobić pomiar powłoki lakierniczej. Pakiet ospoilerowania Sport naprawdę robi robotę przy tym samochodzie. Powiem Wam szczerze, lepiej wygląda jak rdesign. Nie wiem w ogóle, czy w 2004 był rdesign, może rdesign się pojawił później. Jak ktoś wie z forum, czy tam z osób, które mnie oglądają, możecie napisać w komentarzach. No dla mnie wygląda torpeda. Auto jest delikatnie obniżone, można to zobaczyć po zawieszeniu. Podejrzewam, że na sprężynach tylko. Cały pakiet ospoilerowania. Nakładki progowe, nakładki na zderzaki, tylna lotka tutaj na klapie. Naprawdę mi się samochód bardzo podoba. 17-calowe felgi, no wzór nie do końca mój gust, ale dobrze leży, ładnie wygląda. Jest opona w miarę świeża, ta opona nie jest w idealnym stanie, ale jest w miarę świeża. No i samochód jest mega skonfigurowany, jeżeli chodzi o wyposażenie. Co tutaj mamy na pokładzie? Oprócz pakietu Sport mamy ksenony, mamy Webasto, słuchajcie, normalne, czyli z dwoma zegarami, mamy elektryczny fotel z pamięcią, mamy nawigację, mamy czujniki parkowania, klimatronik dwustrefowy, mamy nagłośnienie ProLogic, także tutaj naprawdę ktoś grubo poszedł, jeżeli chodzi po bandzie o konfigurację tego samochodu. No ciężko będzie znaleźć tak naprawdę tutaj konkurencja. To jest wersja wyposażenia Momentum i chwała za to, że ktoś wybrał Momentum i tak doposażył, bo mamy normalne fotele, a nie skórę. Skóra w tym modelu czy w V53 w S40 naprawdę zużywa się mega szybko i to nie jest kwestia, że ktoś ma auto z dużym przebiegiem. Po prostu ta skóra jest do kitu w tych modelach i dlatego ja wolę dużo lepiej, tak jak dla siebie do odsprzedaży, naprawdę samochody z taką tapicerką jak tutaj. Wiadomo, pęka fotel kierowcy tam w jednym miejscu, ale to jest pierdoła dla naszego tak naprawdę tapicera. Dobra, przechodzimy do pomiaru powłoki lakierniczej, bo widzicie chyba podekscytowanie w moim głosie. Szybko zbadamy sobie lakier. Dach oryginalny.
I lecimy prawą stronę. Oryginał, zobaczcie, stówka. Oryginał. Lecimy drzwi. Oryginał. Oryginał. Jeszcze szybko dół, bo ktoś zarzuci, że nie zmierzyłem dołu. Oryginał. Oryginał. Tutaj bardzo ważna rzecz, przednie błotniki. To jest problematyczny element w tym samochodzie. Zazwyczaj koroduje w tym miejscu dokładnie. Zobaczcie, nie ma nigdzie korozji. Stan praktycznie idealny. Opony, jak już jesteśmy, są z 2018 roku Continental, aczkolwiek one bieżnikowo nie do końca mi się podobają, nie są jakieś takie w miarę świeże. Lecimy maskę. Maska aluminiowa będzie zawsze mniej pokazywało. 50, czyli jest oryginał. I szybko lewa strona przed nami. Stówka w tym newralgicznym punkcie też przystawimy, a co? 120, zobaczcie, oryginał też nie ma nigdzie korozji. Naprawdę rzadko się zdarza ten model, przynajmniej w mojej ofercie, żeby tej korozji nie miał. A wiecie, że ja mówię wszystko zawsze otwarcie. Oryginał, oryginał i oryginał, tylny błotnik oryginał, jeszcze rant. A czekajcie, też oryginał, zobaczcie. Lecimy tylną klapę. Też raczej jest w oryginale, bo zaraz Wam pokażę mankamenty tego konkretnie modelu. Przypomnę, że auto jest z 2004 roku. No i jakieś mankamenty będą. I mamy właśnie mankamenty tylnej klapy, ona jest w oryginale. I ta klapa lubi właśnie skorodować. Zobaczcie, w tym miejscu pojawiają nam się takie purchelki. Oczywiście można tą klapę polakierować, no ale już nie będzie w oryginale. Można ją polakierować dotąd, można polakierować samą wnękę. Jeżeli ktoś będzie chciał, nie ma problemu, zrobimy. Tylko chcę, żeby każdy wiedział, dlaczego to zostało polakierowane. Co ja powiedziałem, że auto ma czujniki parkowania. Oczywiście czujników parkowania nie ma. Także przepraszam, moja pomyłka, wycofujemy czujniki parkowania w tym konkretnie egzemplarzu. Pokażę jeszcze jeden mankament. To też jest newralgiczny punkt Volvo. W tym miejscu, zobaczcie, mamy odprysk. To jest odprysk, który już jest jakaś tam korozja. Żeby to zrobić, trzeba polakierować tak naprawdę cały dach. No i potem ktoś przyjedzie i powie, o, malowany dach. No i co? Dlatego wolę tego nie robić. Jeżeli chcecie, to to zrobimy już dla nowego właściciela. Koszt polakierowania tego dachu to jest 700 zł. Z uwagi na to, że trzeba demontować podsufitkę, bo mamy antenę. A tutaj antena na pewno jest, bo auto jest wyposażone w nawigację. Także pomiar lakieru mamy zrobiony. Samochód cały w oryginale. Ma mankamenty 2, ale auto jest z 2004 roku, no to trudno, żeby nie miał, jeżeli jest cały w oryginale. Szanujmy się naprawdę i swój czas. No auto nigdy już nie będzie nowe, pomimo że ma bardzo niski przebieg, bo ma zaledwie 155 tysięcy kilometrów, to na 2004 rok podejrzewam, że większość moich widzów w to nie uwierzy. No ale mniejsza z tym, możecie sobie wszystko sprawdzić po numerach rejestracyjnych, całą historię samochodu i historię generalnie przebiegu tego samochodu. Auto dla mnie wersja petarda, generalnie stan petarda. Nie ma się tutaj naprawdę do czego przyczepić. Przeze mnie jeszcze mocno doinwestowany, ale zaraz do tego przejdziemy, jak przejdziemy do dokumentacji. Także przejdźmy może szybko do ogólnie wnętrza samochodu.
Bagażnik jak na sedana całkiem niezły, jak na sedana tej klasy. Drugi komplet opon, zobaczcie, praktycznie nowe opony zimowe, bez kolcy, Nokiany, felgi stalowe z kołpakami oryginalnymi Volvo. Do tego mamy drugi komplet dywaników, niestety nieoryginalnych. Dlaczego niestety? No bo oryginalne dywaniki naprawdę są fantastyczne. Tutaj mamy jakieś zamienniki. Przechodzimy do wnętrza. Tu zwróćcie uwagę na boczki, nie są poodklejane. W tym modelu, szczególnie na początku produkcji, te boczki potrafiły się odkleić. No mamy wsadzone z tyłu koła, niestety jest to sedan, więc czterech kół nie spakujemy do bagażnika. Auto bardzo zadbane, wnętrze generalnie nigdzie nie nosi żadnych śladów użytkowania. I przechodzimy do przodu. Mamy jeszcze dodatkowe wyposażenia, zobaczcie, mamy ikonkę, czyli mamy elektrycznie składane lusterka, można sobie zaprogramować, żeby te lusterka się składały po zamknięciu samochodu. Mamy elektryczny fotel z pamięcią, bardzo rzadki tutaj wymóg. Tutaj oczywiście standardowo ten fotel w tym miejscu pęka i standardowo ten element został wymieniony, to jest normalne, pomimo nawet tak niskiego przebiegu. Kierownica, zobaczcie, wielofunkcyjna. Tutaj może Was zmylić to, że tu jest Bluetooth. W 2004 roku nie było systemu Bluetooth. W Volvo to jest po prostu telefon, zobaczcie. Ja Wam pokażę nagłośnienie. To jest po prostu telefon na kartę SIM. Nagłośnienie, tak jak powiedziałem, jest Premium Sound Dolby Pro Logic 2. Także tutaj mamy centralny głośnik, mamy nawigację, system RTI. Jest uszkodzony napęd tej nawigacji, nie składa się i nie rozkłada automatycznie, ale ta nawigacja, powiem Wam szczerze, i tak do niczego tak naprawdę nie służy. Można to naprawić, wymieniając ten napęd, ale zobaczcie, nawet nie mamy polskich map. No, na tą chwilę takiego napędu nie mogliśmy zdobyć, więc tego nie naprawiliśmy. Można sobie zamknąć ręką lub otworzyć, taka wada. Przebieg widzicie dokładnie na filmie, 155 173 km. Zaraz Wam pokażę tutaj funkcję. To, co mówiłem, widzicie, start bezpośredniego ogrzewania podstawowego wyłączone, zegar pierwszy, drugi, także możecie sobie ustawić Webasto na godzinę, którą ma się tak naprawdę odpalić. Oczywiście nie zapominajcie, że musi być odpowiednia ilość paliwa, żeby ten system nam zadziałał. Mamy podgrzewane przednie fotele, skrzynia manualna sześciobiegowa. No generalnie bardzo fajnie skonfigurowany samochód. Przechodzimy pod machę. Oczywiście są siłowniki. Na szczęście mogę otworzyć jedną ręką sobie maskę. I słynny silnik, który u mnie się po prostu powtarza non-stop. Jaki by nie był model, to ten silnik się powtarza. Uwielbiam ten silnik. Bardzo dobra jednostka napędowa, tutaj nie ma się kompletnie do czego przyczepić. Pięciocylindrowa jednostka tutaj w tym modelu 220 koni, w poliftach było 231 koni. Generalnie potencjał silnika jest spokojnie na 260 koni. Bez problemu możecie z tego silnika wykrzesać po samym programie. Auto jest świeżo po serwisie olejowym, który my zrobiliśmy, 5W30 Motul zalany. Pod maską widzicie niemyty silnik, generalnie wygląda bardzo dobrze, nie miał wycieków, nie było tutaj żadnego problemu. Także co, przechodzimy do dokumentacji auta.
Do auta mam komplet kluczy, dwie sztuki. Kluczyki oczywiście przedliftowy, bo model przedliftowy. Mamy książkę serwisową, zobaczcie, prowadzona naprawdę wzorowo. 7, 8, rok 9. Zobaczymy, czy jakieś były przed, nie były. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 i 21. Także w 21 wymieniany nasz serwis zrobiony tak naprawdę. Serwis olejowy, wymieniony komplet filtrów plus tarcze hamulcowe przednie plus wahacz, bo były do wymiany tuleje i pasek osprzętu. No i tutaj Wam pokażę, jak wygląda zestawienie. I powiem Wam szczerze, jak to auto kupowałem z tak niskim przebiegiem, mówię, fenomenalna historia, no nie będzie dużego wkładu. I zobaczcie, jaki jest wkład. 2800 i to jest tak naprawdę dołożone, mówię, ode mnie w samą mechanikę. Naprawa instalacji elektrycznej, nie otwierała się tylna klapa. Wymiana filtru, wymiana wahacza, wymiana tulei wahacza, naprawa wycieków, wymiana osłony przegubu, jakieś tam materiały eksploatacyjne. Summa summarum mamy tarcze hamulcowe, dwie sztuki z przodu, klocki hamulcowe, summa summarum 2800 zł. Co było robione w Szwecji w 2020 roku przy 146? No był wymieniany rozrząd, to jest bardzo ważne, zobaczcie, jest świeże auto po wymianie rozrządu, można powiedzieć. Wymieniamy w tym silniku co 180 tysięcy lub co 10 lat. I były wymieniane półosie z przodu. Widać to, jak schodzimy pod spód, są po prostu nowe półosie zamontowane. Ja generalnie nie jestem zwolennikiem nowych półosi do tego auta, wolę generalnie zregenerować takie półosie. No tutaj są nowe, nowych rzeczy nie będę wymieniał bez przesady. Auto jeździ dobrze, także tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń generalnie co do tego. Tarcze założone, taka lepsza półka, zobaczcie, już z ochroną antykorozyjną piasty, także też długo komuś posłużą. Jaka będzie cena tego samochodu, bo każdy czeka pewnie, jaka będzie cena. No będzie tradycyjnie już na moją ofertę, mogę powiedzieć, że najwyższa. Najwyższa, ale znajdźcie drugi taki samochód. No nie znajdziecie, to jest auto w sport pakiecie z mega niskim przebiegiem. Ma jakieś mankamenty, bo trudno, żeby samochód z tego roku jakichś mankamentów nie miał. Cena będzie dokładnie 25 900. No i już widzę te komentarze. Jezu, chłopie, taki można za 15 kupić. No można. Jedź, kup i tyle. Nie, naprawdę nie komentuj. Jeżeli chcesz kupić za 15, jedź kup za 15. Ja nie mówię, że się nie da, da się. Ale nie samochód z taką historią, nie samochód cały w oryginale i nie samochód w takim pakiecie, z tym silnikiem, z tak niskim przebiegiem. Naprawdę, szanujmy swój czas. Możecie pisać te komentarze, ja wam mówię na to generalnie wywalone, na te komentarze takie negatywne, które się biorą tylko z tego, że ktoś myśli, że ja na tym aucie zarabiam krocie. Właśnie nie zarabiam. I tutaj wam powiem szczerze, że kupując ten samochód zapłaciłem bardzo dużo pieniędzy. Możecie sobie zobaczyć, auto zostało zakupione dokładnie za 45 tysięcy koron. Także ten samochód jak wyjdzie na zero, to będzie naprawdę duży plus. Z moim dodatkiem, moim wkładem 2800. I to jest taki wkład, który musiałem w auto ponieść, żeby było w 100% sprawne. Samochód jest naprawdę technicznie bez najmniejszego zarzutu. Ma mankamenty te lakiernicze, czyli dwa miejsca, gdzie pojawiła nam się korozja, ale jest cały w oryginale i ja tego nie ruszam ze względu na to, żeby potem ktoś nie zarzucał, że dwa elementy mamy malowane.
Wolę to pomalować, jak już będę miał konkretnie klienta. Dobra, samochód wjeżdża do oferty. Za chwilę pojedziemy na stację. Pokażę Wam podwozie konkretnie tego egzemplarza. Zobaczymy sobie półosie, jak wyglądają te nowe półosie od spodu. Samochód generalnie serwisowany, tak jak widzicie, raz do roku to jest bardzo duży plus i tak i tak wymagał jakiegoś wkładu finansowego. I to nie jest ze względu na to, że ktoś to zataił czy nie. Chodzi o to, że po prostu jak kupujemy auto od osoby prywatnej, to ta osoba nie do końca się zna, a wszystkich rzeczy nie sprawdzicie na miejscu. Tak jak my auto oglądamy na miejscu, czy ogląda nasz człowiek na miejscu, czy ja osobiście oglądam samochód na miejscu, czy mamy raport generalnie, to zawsze jak oddamy auto do mechanika, to zawsze jakieś rzeczy wyjdą. I tutaj powiem Wam szczerze, tego nie policzyłem, bo myślałem, że naprawdę samochód będzie taki no, do wyczyszczenia i tyle, i do wystawienia. No niestety tak nie było. Dobra, koniec marudzenia, narzekania. Naprawdę petarda wołowina wjeżdża do oferty. Myślę, że każdy też będzie czekał na odcinek z tym autem 0-100. No i musi się nagrać ten odcinek, bo takie auto nie zdarza się często. Lecimy na stację, zobaczycie Volvo od spodu. Zobaczymy sobie 40 od spodu. Nie ma osłony silnika, także będzie wszystko dobrze widać. Zaraz przyświecimy. Rzut na turbo. Lecimy sobie prawą stronę. Dosyć nisko. Wydechy. Zawieszenie. Teraz lewa strona, komplet osłon jest termicznych. Katalizator, sonda. Nowy wahacz. Zobaczcie z lewej strony. I te półosie jeszcze. Zaraz Wam pokażę. Tu widać, że półoś jest nowa. I z drugiej strony to samo. O, potem widać, że tak się prezentuje S40 od spodu. Nie ma tak naprawdę korozji jakiejś nadmiernej. W tym newralgicznym punkcie jest wszystko w porządku. Zapraszam wszystkich do subskrypcji kanału i do obserwacji na Facebooku. Kolejna bardzo fajna wołowina wjeżdża do oferty. Pozdro.